Dzień dobry, właśnie wróciliśmy z jazdy próbnej tego oto pontonu. Problem polegał na tym, że nie za bardzo chciał się slipować, był tylko na podporach płaskich i przy wodowaniu, slipowaniu strasznie się zapierał. Zadanie było takie, żeby coś z nim zrobić. Zrobiliśmy. Nie było to wyzwanie godne MacGyvera, bo wystarczyło dołożyć dwie rolki z tyłu, ale zadziałało. Już Wam mówię, jak to wygląda. Pierwszy problem jest taki, że przyczepa jest trochę krótka jak na ten ponton, więc musieliśmy przesunąć płozy płaskie do przodu i na samym końcu wstawić P B dwa, podwójną rolkę. Jedną rolką toczy się po wzmocnieniu krawędzi podłogi, a drugą rolką toczy się po balonie. Podpora płaska po przesunięciu do przodu pięknie przylega na całej powierzchni, także punkt podparcia jest jak najbardziej zachowany. No i oczywiście opuściliśmy wszystko, żeby ładnie rolka kilowa też przejęła trochę obciążenia. Dodatkowo doposażyliśmy w osłony na pasy oraz odbojnik dziobowy typowy dla pontonów. A tak wygląda próba na sucho. A po próbie na sucho trzeba było pojechać, sprawdzić to w praktyce, jak działa. Oto nasze rezultaty. Wiosłowania było tyle, że aż nam kot się zmęczył. Także slipowanie łodzi nie musi być twoim największym koszmarem na rybach. Wystarczy dołożyć rolki. Centrum Rolek kropka p l. To jest dobry adres. Posiadając skrzywienie zawodowe w stopniu znacznym, będąc nad wodą, bardziej interesuję się tym, co ludzie mają na przyczepach, niż tym, czym pływają. No i obserwacje moje są jak zwykle owocne. E, porysowane kadłuby od podpór płaskich, krótkich, czyli to, co jest najtańsze, to, co wyposaża e, fabryka. Podpory płaskie, krótkie są ok, pod warunkiem, że są drewniane. Lepiej stosować je na dziobie niż na rufie. Na rufie to jest ok, jeśli Jest głęboki slip i wtedy pięknie łódź napłynie i tylko osiada pionowo. Jeśli musi się po niej przesuwać, to te obecnie najtańsze, które są na rynku, czyli metalowe spody z nabitą, naklejoną gumką dwucentymetrową, teflonikiem czy wręcz plastikiem, to niestety, jeśli łódź ma się przeszurać po tym, rysuje, zostawia smugi i to później nie wygląda dobrze. A jeśli nie masz smykałki do majsterkowania, pisz, dzwoń, pomożemy. Coś razem wymyślimy. Poprawimy mobilność Twojej łodzi, wszak to tylko fizyka i kilka kółek. Pozdrawiam. Ja i kot.